Naszym sparring partnerem jest firma Winikars, wynajem samochodów dostawczych, osobowych oraz ciężarowych.
Dzień dobry, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony, sparring partner kropka p l, a ze mną Monika Zielińska. Co prawda nie jako dzisiaj uczestnik, ale jako kibic.
Tak.
No dobra, więc jakby nie będę sobą, jak nie zadam pytania, dlaczego cię dzisiaj nie zobaczyliśmy?
E, niedawno były Mistrzostwa Świata i stwierdziłam, że po prostu muszę odpocząć po nich e, i nabrać takiej świeżości przed kolejnymi zawodami.
Okej, no dobrze, bo już w mojej głowie się rodziły różne scenariusze, nie będę, wiesz, tutaj e, siał fermentu, ale jednak. E, Monika, super turniej.
E, ten czy wcześniejszy? <laughs>
Poczekaj, do tego dojdziemy.
No.
Dzisiaj.
Mhm.
Super turniej.
Tak, bardzo mi się podobało i szczerze mówiąc było wielu nowych zawodników, zwłaszcza w kategorii męskiej, których nigdy w życiu nie widziałam, a postawili się, pięknie dzisiaj zawalczyli i szczerze mówiąc myślę, że będą mogli w przyszłości zawalczyć o najwyższe trofea na, w Europie i na świecie tutaj już.
Mhm.
No.
No zdecydowanie, ja szczerze mówiąc e, jakoś tak patrzę na, na te wszystkie turnieje, rzeczywiście, kurczę, zawsze oglądam przez ten aparat na obiektywie, więc jakby nie mogę się skupić na konkretnej walce, ale rzeczywiście dzisiaj trochę nowych twarzy e, i mam wrażenie, że trochę inne na przykład e, walki w stosunku do Mistrzostw Świata i że coś tam się innego zadziało, że niektórzy pozmieniali styl, że jest progres.
Znaczy się, no, Mistrzostwa Świata rządzą się też własnymi prawami, no bo to są jednak w większości walki z Japończykami, którzy mają całkowicie inny styl. No i trzeba sobie, trzeba się podporządkować tak samo, znaczy narzucić swój styl, ale też uważać na to, co oni robią, bo oni no niestety walczą odmiennie niż wszyscy Europejczycy. Więc tutaj mm, mogliśmy zobaczyć dużo więcej technik, dużo więcej kombinacji, yy, zmianę dystansu z krótkiego na długi, yy, z długiego na krótki tak samo.
Mhm.
Mogli się zawodnicy dużo bardziej rozwinąć po prostu.
To prawda. Jakbyś miała ocenić ten start, um, powiedzmy, kobiet w kategorii damskiej e, dzisiejszego e, turnieju, e, naszej reprezentacji, to powiedziałabyś, że to super mega występ?
Znaczy ja się bardzo cieszę, bo yy, no, dziewczyny po prostu się zdecydowały tak samo na kategorię Open, a to jest bardzo naj, najcięższa kategoria. No i tutaj jest większość tak samo młodych zawodniczek, które no, w przyszłości też będą nas zastępować. Ja jestem, szczerze mówiąc, dumna z ich występów i mam nadzieję, że co zawody będzie coraz lepiej.
E, były dziewczyny, które otarły się zupełnie o strefę medalową, natomiast do tej strefy medalowej udało się wieść Marcie Lubos, e, co w pewien sposób jest, e, kurczę, super wynikiem. Ona dzisiaj pokazała naprawdę fajne karate, dobrze to wyglądało. Po dwóch walkach powiedziała mi, że już troszeczkę ma luzik, bo e, ma kwalifikację na Mistrzostwa Świata w Tokio, ale że jeszcze trochę przed nią.
Mhm.
I wydaje mi się, że ta walka, którą notabene przegrała, bardzo dobra. Co powiesz?
Nie, fajna walka z dwiema dogrywkami i z tego, co słyszałam, to był akurat rewanż tej Szwedki, tak?
Mhm.
Za Pragę chyba, co miały na początku roku i nie, bardzo fajnie się patrzyło na tą walkę i tak samo dziewczyny mogły pokazać wiele kombinacji i super walka była.
No i o włos.
Tak, niestety o włos.
Niestety o włos. E, no i nasz tutaj dzisiaj złoty chłopak Marek Woldy, który, e, no ja osobiście bardzo mocno liczyłem, że to się uda i e, przechodząc po korytarzu nawet usłyszałem coś takiego, należy mu się jak psu buda. Zdecydowanie.
Tak. No.
Zasłużył, zapracował kilka lat, super.
Od tylu lat nie, Marek pięknie dzisiaj zawalczył, bezkonkurencyjnie, bez, bezdyskusyjnie w ogóle w finale. Nie można było z innej decyzji dać. Pięknie zawalczył, no, zmierzył Gruzina.
Tak, tak. Ja właśnie też rozmawiałem z Anią, że był taki moment, w którym ten Gruzin po prostu jakby się załamał i on jakby stracił w ogóle wiarę w to, że on wygra tą walkę, a Marek wtedy poczuł krew i poszedł już ogniem.
Tak. Mhm. Tak.
E, Monika, jakbyś miała podsumować turniej organizacyjnie, wynikowo? E, dobra, poczekaj. Od zera do dziesięciu ten turniej.
O, myślę, że osiem, bo wynikowo to zawsze człowiek by chciał jednak, żeby tam kilku dziewczynom jeszcze też się na przykład udało. No i tutaj tak samo mamy niedosyt, jeżeli chodzi o chłopaków, bo też dużo nie brakowało.
Mhm.
Organizacyjnie też wszystko fajnie, sprawnie przesz- przebiegło. Więc w sumie no tą ósemkę bym spokojnie dała. No, fajnie.
Organizacyjnie.
Tak. A organizacyjnie?
Mhm.
O mój Boziu. Organizacyjnie też tak, to osiem dziewięć myślę, że na spokojnie. No, no otwarcie tam było długie, no i zawsze dla zawodników to jest bardzo duży problem, bo jednak no, grzeją się na swoje walki, a tutaj no niestety zawsze się to jak, w jakiśkolwiek, w jakiś sposób przeciąga.
Mhm.
No.
No dobrze, Monika, teraz wrócimy do tego turnieju, który był wcześniej. Eee, ja już jakby zaczepiłem Cię wcześniej, chciałbym z Tobą porozmawiać w dłuższej opcji, natomiast e, emocje opadły już ewidentnie po Mistrzostwach Świata Open, na których byłaś druga. E, było wiele emocji na tym turnieju. Jakbyś miała podsumować ten turniej tak krótko ze swojej strony?
E, ale moje walki czy cały turniej?
Tak, Twoje walki, zdecydowanie Twoje walki, Twój start.
E, znaczy, szczerze mówiąc, to też na początku nie nastawiałam się na nie wiadomo jaki wynik, bo e, też tam z treningami, z przygotowaniami wzloty, upadki były jak to zawsze przy przygotowaniach, ale byłam z siebie zadowolona, byłam z wyniku zadowolona.
Mhm.
Oczywiście niedużo brakło w finale, ale pierwszy raz byłam na dwu... pierwszy raz udało mi się jakby dotrzeć do tego drugiego dnia turnieju. I jednak człowiek po prostu już był w pewnym stopniu tak zmęczony, że ta ostatnia walka to była resztkami sił już walka.
No. Ja byłem super szczęśliwy, że generalnie zdobyliście takie wysokie miejsca i jakby naprawdę wewnętrznie się cieszyłem.
No.
Spotkałem Cię zaraz po dekoracji, byłaś w pełnych emocjach. Może nawet w ogóle nie pamiętasz, że tak było.
Nie pamiętam.
Bardzo dobrze. Podpisywałaś koszulkę.
Być może, nie pamiętam.
Możliwe, możliwe, no.
E, także też bardzo miło i fajnie się na to patrzyło. E, powiedz, czy to od razu tak do ciebie dotarło? Czy zajęło ci to kilka godzin? Co się wydarzyło? Co zrobiłaś? Czy obudziłaś się następnego dnia i stwierdziłaś, ojej, zostałam wicemistrzynią Europy, y, świata?
E, Ja mam właśnie taki problem, że te informacje do mnie dochodzą dopiero po kilku dniach często, bo po prostu emocje cały czas mi towarzyszą i muszą te wszystkie emocje opaść.
Mhm.
E, Szczerze mówiąc, wiele osób musi mi nawet to często uświadamiać, bo dla mnie to jest takie, że wracam do życia codziennego i trzeba zasuwać dalej.
To jest właśnie super. Niektórzy pewnie w pewien sposób eksponują swoje mistrzostwo, ale właśnie tak miałem poczucie, że czasem możesz zapominać, co zrobiłaś, jaki wynik zrobiłaś.
No, dla... Znaczy, wiem, że to osiągnęłam, ale cały czas jest takie jeszcze nierealne, bo jak się zaczynało tą przygodę z karate, to było takie e, wystartować nawet na zawodach e, o puchar burmistrza jakiegoś miasta, to już było coś. A co dopiero właśnie, że pojechałam na Mistrzostwa Świata i tam zdobyłam medal. To jest tak, no, takie nierealne cały czas się w głowie, że człowiekowi się udało coś takiego osiągnąć, no.
Z mojej strony mogę tylko powiedzieć, że widziałem ogromny progres w stosunku do poprzednich, poprzedniego turnieju, na którym Cię widziałem, ale ten temat chciałbym pociągnąć w tej dłuższej rozmowie, w której, o którą Cię prosiłem wcześniej. Natomiast dzisiaj bardzo Ci dziękuję. Fajnie, że pogadaliśmy chociaż kilka minut. No i cóż, mam nadzieję, że niedługo zobaczymy się w tym dłuższym formacie.
Też mam nadzieję.
A, jeszcze jedno pytanie.
No.
Tokio?
Um, chciałabym zrobić rewanż za te, to, co było cztery lata temu, ale zobaczymy, jak to wszystko się ułoży.
No dobra, to w takim razie zdrówka na święta i do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję. Dzięki za mnie.
Dziękuję.